Co to jest, Franuś? Co to jest? Kto jest taki zadowolony, co? Kto jest taki zadowolony? Super! Super! A pokaż wszystkim teraz, co ty widzisz. Co ty widzisz? Wow! O! Babciu, dziadku, jedni ludzie, zobaczcie, jak ja się cieszę. Zobaczcie, jak ja się cieszę. Tak, tak, to jest moja ulubiona zabawka. Ja ją oglądam i się wtedy strasznie cieszę. Muzyka mi się podoba, tak. Jestem super szczęśliwy, tak. Franek. O! <laughs> Gadasz? Gadasz trochę, Franek? Franek! Gdzie ty idziesz? O nie, i czkawka. O, nie lubimy czkawki.